Co tam masz? Hej, Gupolu, mam nadzieję, że nie szukasz Mentosa. Zgodnie z warunkami wyzwania masz zastąpić wodę kolą. I co się tak cieszysz? Uważaj, Arni! Nadchodzą! Jedna puszka coli zawiera dziesięć łyżeczek cukru. To jest twoja całkowita zalecana dzienna porcja. Wszystko naraz. Przy tak dużej ilości cukru jednorazowo organizm powinien zareagować wymiotami, ale kwas ortofosforowy wchłania większość smaku i wszystko pozostaje bezpiecznie w środku. Twój mózg jest łatwy do oszukania, ale znacznie trudniej jest oszukać ciało. Wątroba, by uniknąć tego okrucieństwa, zamienia cały cukier w tłuszcz. Długość życia Arnolda skraca się o dwa i pół roku na każde dziesięć kilogramów nadwagi. Tak więc, jeśli przytyjesz do stu kilogramów nadwagi, stracisz dwadzieścia pięć lat swojego życia. Z drugiej strony, po kilku latach, po wszystkich skutkach ubocznych cukrzycy, nadciśnienia i wysokiego poziomu cholesterolu, będziesz miał całkiem spore szanse na młodą i piękną śmierć. Cukier wypłukuje również wapń z kości i zębów, a działanie wzmacnia kwas ortofosforowy. Teraz możesz złamać kości nawet przy najmniejszym uderzeniu. Wisienką na torcie będzie rak płuc lub wątroby spowodowany konserwantami, które zamieniają zwykłą wodę gazowaną w nektar bogów, który tak dobrze komponuje się z dużym, soczystym burgerem i frytkami. A tak przy okazji, wybierz miejsce w pobliżu toalety. Kofeina zawarta w coli ma działanie moczopędne. Arni, pospiesz się, ludzie czekają. Daj kciuka w górę, jeśli podobał ci się ten film, wyślij go znajomym i zasubskrybuj mój kanał. Jest jeszcze wiele innych ekscytujących eksperymentów z naszym przyjacielem Arnoldem.